Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Puszczy Bolimowskiej, a dokładniej w trakcie budnickim. Trakt budnicki jest to trakt, który prowadzi do Nieborowa i w zasadzie koło niego znajdują się dwie ciekawe rzeczy. Aleja Lipowa i drugim ciekawym obiektem, który jest tematem dzisiejszego odcinka, jest leśniczówka Kaczew. Nazwa tej leśniczówki pochodzi od kaczek, które przebywały jakiś czas temu w okolicznych bagnach, które znajdowały się w tamtej stronie. Nagrywamy ten filmik z powodu, że leśniczówka jest w bardzo słabym stanie, no i prawdopodobnie w niedalekiej przyszłości zostanie po prostu wyburzona. Prawdopodobnie koszty utrzymania i renowacji tego budynku byłyby zbyt duże i po prostu opłaca się go wyburzyć. Inną nazwą, którą można spotkać na określenie tego budynku, jest dworek myśliwski Radziwiłłów. Niestety nie znalazłem informacji, kiedy dokładnie powstał ten budynek. Prawdopodobnie powstał gdzieś na przełomie wieku XIX i XX. Takie informacje można znaleźć w internecie, natomiast nie wiem, na ile są prawdziwe. Na pewno powstał przed 1914 rokiem, ponieważ wewnątrz podobno można znaleźć ślady Niemców z I wojny światowej. Tutaj widzimy fragment jakiejś studni prawdopodobnie zabezpieczonej. No i tak prezentuje się ten budynek z zewnątrz. Jest to stary budynek, który znajduje się w centrum lasu. Zajrzymy sobie przez okno do środka. No widać, że w zasadzie nic tu nie ma. Jakieś drzwi, jakiś piec kaflowy. Echo pięknie się rozchodzi. Dach tutaj jeszcze jako tako się trzyma. Oczywiście do takich budynków nie można wchodzić do środka i my tego też nie zrobimy, ponieważ grożą one zawaleniem i może być to zwyczajnie niebezpieczne. W różnych źródłach, które zamieścimy w opisie, można poczytać o różnych problemach prawnych i własnościowych tego budynku. Więc to na pewno też nie ułatwiało, żeby ten budynek przetrwał w dobrym stanie. Jak tu byliśmy jeszcze 2 tygodnie temu, to nie było tych bloków betonowych, to się tutaj przywiózł. I prawdopodobnie będą do czegoś służyły. No myślę, że w rozbiórce tego budynku, bo prawdopodobnie nie da się go odratować. Jest to budynek, który swego czasu był na pewno bardzo ładny. Tam u góry widać poroże jelenia prawdopodobnie.
Widać tutaj taki krużganek. Na pewno swego czasu był dosyć ładnie zadbany i był, powiedzmy, eleganckim budynkiem postawionym w centrum lasu. Jeszcze niedawno było tutaj ogrodzenie, no niedawno, może parę lat temu, które ogradzało ten budynek i jeszcze niedawno dach był w dużo lepszym stanie. Trzymał się całkowicie, nie było żadnych dziur, przynajmniej z zewnątrz widocznych. I na pewno prezentował się dużo lepiej. W internecie można znaleźć różne zdjęcia na ten temat. No teraz widzimy, że stan tego dachu to tak naprawdę jest już dosyć, dosyć słaby. Oprócz tego głównego budynku jest tutaj jeszcze drugi budynek, do którego zaraz podejdziemy. Jest to prawdopodobnie budynek gospodarczy, który po prostu znajdował się obok tego budynku i służył jako budynek do przechowywania prawdopodobnie różnych rzeczy. Swego czasu podobno była tutaj na tym terenie pasieka i można było tutaj pozyskiwać miód. Widzimy, ten budynek wygląda w trochę lepszym stanie. Przynajmniej tak mi się wydaje, popatrząc po suficie i po tym, jak nie jest zarywający się dach. Zobaczmy jeszcze drugie pomieszczenie. No tutaj mamy jeszcze niszczejący kibel. Jakieś okno na poddasze tego budynku. Tutaj jeszcze była kiedyś drabina. O, i nadal jest. Drabina wzdłuż tego budynku na ścianie. No i tak prezentuje się to właśnie to miejsce. Widać, że tutaj jest przygotowywane. No, teren został dosyć gruntownie oczyszczony. No i prawdopodobnie niebawem będą prowadzone tutaj jakieś prace. Dokładnie nie wiem jakie, ale podejrzewam, że raczej ten budynek zostanie rozebrany. Opowiem jeszcze może o trakcie, wzdłuż którego znajduje się ten budynek. Trakt budnicki zawdzięcza swoją nazwę budnikom, czyli osobom, które żyły w lasach i żyły z tego, że karczowały te lasy. Tam dalej są charakterystyczne polany, które właśnie powstały przez budników, którzy wycinali ten las w celach zarobkowych.
Podsumowując, trochę szkoda, że budynek miał taką przeszłość, że spotkał go taki los, że nikt się nim jakoś nie był w stanie zaopiekować i zadbać o to, aby funkcjonował dalej w jakimś stanie, który byłby, powiedzmy, do zamieszkania albo chociaż do funkcjonowania. No ale myślę, że prawdopodobnie wynikało to przez bardzo złożony jednak proces prawny i własnościowy tego budynku. O, tutaj widzimy przez okno jakąś zabawkę dla dzieci. Tam okno jest... A, myślałem, że jest otwarte, ale jest zamknięte. No także tak wygląda ten budynek i tak przedstawia się jego krótka historia. Ogólnie nie jest łatwo znaleźć informacje o tym budynku w internecie i trochę mi to zajęło. Także do zobaczenia w następnym materiale.